Pięciu żołnierzy niemieckich uzbrojonych w pistolety maszynowe wykona teraz rozkaz Advance, czyli ruszy się do 6 cali, a następnie odda strzał do przeciwnika, czyli oddziału amerykańskiego. Pistolety maszynowe maksymalny zasięg mają 12 cali. Mierzymy. Wszyscy są w maksymalnym zasięgu. Każdy pistolet maszynowy ma dwa strzały. Mamy 5 pistoletów maszynowych, co daje nam razem 10 strzałów. Jak trafiamy? Bazowo jest oczywiście 3+. Modyfikatory, które tutaj mamy. Mamy modyfikator ujemny 1 za strzelanie na maksymalny zasięg i to tyle, gdyż zasada specjalna broni szturmowej, jaką są pistolety maszynowe, mówi, że nie mamy ujemnego modyfikatora za strzał po ruchu, czyli jest tylko -1, wobec czego trafiamy na 4+. Wybieramy teraz kości, które nie trafiły, odkładamy je na bok. Trafiły trzy strzały. Ranimy żołnierzy regularnych na 4+ oczywiście. Zginęło dwóch. Tak wygląda strzelanie z broni szturmowej po ruchu. Pokażemy teraz, jak działa broń szturmowa, w tym przypadku pokazywane wcześniej pistolety maszynowe, w walce na krótkim dystansie, tak zwanym close quarter, czyli po prostu wykonamy naszymi Niemcami szarżę. Wydajemy rozkaz, tak jak do szarży, czyli bieg run do 12 cali. Uda nam się, czy nam się nie uda. Jak widać, jest zasięg. Nasz oddział dobiegł do przeciwnika i zacznie się śmiertelny bój w zwarciu. Jak działa broń szturmowa w walce wręcz? Widzicie, każdy pistolet maszynowy, tutaj każda broń szturmowa, w tym pistolety maszynowe, również w zwarciu ma dwa strzały. Tam żołnierz ma dwa ataki, co daje nam również tutaj sumę 10. Jak wiemy, w walce wręcz nie rzucamy na trafienie, tylko od razu na ranienie, więc te 10 kostek 4+ i mamy trafienie. I jak widzimy, tutaj zginęło nam dwóch amerykańskich żołnierzy. Tak działa broń szturmowa w walce w zwarciu.
Zademonstrujemy teraz ostatnią zasadę broni szturmowej, czyli walkę w zwarciu przeciwko pojazdowi. W tym przypadku również wykonujemy rozkaz szarży. Oczywiście bez problemu mamy zasięg do szarżowanego pojazdu. I teraz zasadnicza różnica. W momencie, w którym walczyliśmy w zwarciu z oddziałem piechoty, każdy żołnierz uzbrojony w pistolet maszynowy, w broń szturmową, miał dwa ataki. Nie działa to przeciwko pojazdom. Dlaczego? Dlatego, że de facto nie używamy tutaj swojej broni, tylko w walce przeciwko pojazdom używamy granatów. Co znaczy, że każdy żołnierz ma niestety tylko i wyłącznie jeden atak, co daje nam w sumie 5 ataków. Jako że czołg nam się wcześniej nie ruszał, trafiamy go na 4+. Zdejmiemy kości, które nie trafiły. Trafiło nam 3 żołnierzy.